Kiedy był szczepiony ten pies?
Nie. Co noc, wy strasznie zwierząt będziecie bronić.
No ja jestem od zwierząt akurat.
Patogwiazdy telewizyjne skrajnie zaniedbały psa konającego na łańcuchu.
Jest bez potrzeby. Wielki góry.
Prawdziwa dama.
Papieru znajdzie, dałem ci kurwa nie da.
No.
Odebrane od wieśniaków. Z nami wieśniaczek zwierzę walczy o życie, nie tylko z powodu gigantycznego guza, ale również z powodu niewydolności wątroby. Ale nie ma się co dziwić, skoro był karmiony jagodziankami.
Po drugie on jest sam ma dobrze.
No.
Ale to zaś...
Tam ma lepiej jak
Jest ustawa o ochronie zwierząt jest od 1997 roku, a nie od teraz.
No. Tego w życiu nie zaczęło, dopiero wyjdzie w przyszłym roku.
Od 97 jest ustawa o ochronie zwierząt.
No. To nie dawali.
Czekaj, co się daje, co się dzieje temu psu?
Proszę pani, chory pies stoi na łańcuchu.
Stoi, no to ja go zaraz puszczę, zaraz idę pójdę.
Ja budzie. A jeszcze takiego przepisu, że pies ma wystoję. A pan niech mi pokaże przepis, bo jeszcze nie weszło w życie, że psa nie wolno wiązać.
Niech ten kurwa wróci.
Dopiero w Sejmie obradowali.
Ale ja proszę pani, ale proszę państwa, ale
No. Policja to jest dla nie w nocy. Tu są ludzie chodzą w ciąży.
ja to proszę się nie denerwować.
Ja
Proszę się nie denerwować w takim razie.